Ile dzisiaj kosztuje pogrzeb?
Zdecydowanie za drogo. Każdy mógł o tym powiedzieć. Natomiast generalnie rzeczywiście tendencja jest taka, co przyłożyło się oczywiście inflacja, pozostałe koszty utrzymania, że średnio należy zakładać w granicach siedmiu do ośmiu tysięcy złotych plus koszty związane z administracją cmentarza, które należy dodać też nie należą do małych. A sam wykup miejsca na cmentarzu pod grób tradycyjny to jest kwota siedemset pięć złotych, nadzór nad miejscem pochówku, wjazd na teren cmentarza, czy też korzystanie z kaplicy. Przy jednym miejscu to jest kwota tysiąc dwieście złotych i analogicznie dodając następne miejsce, to, to już są kwoty powyżej dwóch, trzech, niejednokrotnie czterech tysięcy złotych.
Mhm, czyli reasumując, koszt y, tu u państwa to jest powiedzmy gdzieś tak siedem osiem tysięcy, tak?
Dokładnie.
Plus powiedzmy te koszty związane z cmentarzem, to ile by to wyszło?
Około dziesięciu do dwunastu tysięcy. Tak należy.
Czyli powiedzmy należy przyjąć, że mm, pogrzeb może kosztować około dwadzieścia tysięcy złotych.
Robiliśmy zdecydowanie za wyższe kwoty, natomiast to się też wiązało z ewentualnym transportem z, z głębi Unii Europejskiej. To już trochę inne są realia.
No, no, rozumiem jakieś indywidualne powiedzmy przejazdy i tak dalej, ale to mówimy średnio, tak?
Dokładnie. To mówimy średnio, natomiast oczywiście
A taki najniższy, jeśli ktoś przychodzi na przykład zupełnie bez... bez...
nie ukrywam, że tacy klienci również niestety dość często się pojawiają u nas w firmie i zakładają, że wchodząc kwota cztery tysiące złotych obligatoryjnie będzie tą kwotą, która, w której się zmieszczą. Niejednokrotnie paradoksalnie jeszcze chcieliby do, do tej, w tej kwocie zawrzeć wieńce, wiązanki, księdza i stypę, co jest no, już nierealne wręcz.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście podchodząc w realny, w realny sposób, decydując się na formę choćby w kremacji, a ta kwota niejednokrotnie cztery tysiące złotych jest realna, jeśli chodzi o skromne zorganizowanie ceremonii pogrzebowej. Natomiast do tej kwoty na pewno też należy dodać tą kwotę związaną z cmentarzem.
Czyli te koszty powiedzmy związane z cmentarzem, czyli to ile by wyszło? Z dziesięć tysięcy?
No to jest różnie, tak? Bo niejednokrotnie rodziny decydują się na dochowanie, załóżmy, urny do funkcjonującego już grobu na cmentarzu, co na pozór wszystkiego radykalnie wpływa na oszczędności w tym momencie tych środków finansowych. Grob, takich grobów jest na cmentarzu w Kołobrzegu, gdzie w jednym grobie spoczywa już kilkanaście urn i tak jak wcześniej wspomniałem, to w perspektywie czasu też ma wymierny, wymierną korzyść finansową, no bo jest opłacana jedna mogiła co dwadzieścia lat, a nie większość.
Czyli de facto już mówimy o grobowcach.
Nie, no jeśli chodzi o grobowce, to tutaj niestety, ale samo wymurowanie grobowców, grobowca jest dość Pracochłonne i niestety elementy, z których się te grobowce stawia, też kosztują i to niestety dość znacznie. Postawienie samego grobowca to jest kwota oscylująca w granicach pięciu tysięcy złotych. Do tego należy dodać, że też całkiem inna jest stawka za miejsce grzebalne, na którym ten grobowiec będzie e, usytuowany.
Mówimy teraz tutaj o grobowcach, jeśli taki powiedzmy kilkanaście urn znajduje się w takim, w takim powiedzmy grobie.
Tak, tylko tu już cennik administracji cmentarza radykalnie inaczej podchodzi w tym momencie. Najpierw jest to grobowiec, do którego jest składana jedna urna. Koszt tego grobowca oscyluje w granicach pięciu tysięcy złotych, plus oczywiście koszty cmentarza, wykup tego miejsca, w którym grobowiec zostanie usytuowany, to jest kwota tysiąc pięćdziesiąt złotych. Czyli należy, należy jednak pamiętać o tym, że z chwilą, kiedy będzie dochowywana następna urna, administracja cmentarza znów pobierze opłatę wynikającą z przekształcenia tego grobu na grób wielorodzinny i w tym momencie jest to kwota tysiąc pięćdziesiąt złotych, plus dojdzie kwota dziewięćset pięćdziesiąt z tytułu tak zwanej eksploatacji tego grobu. Te groby w Polsce chronione są na okres lat dziewięćdziesięciu dziewięciu, niemniej jednak te dziewięćset pięćdziesiąt złotych będzie każdorazowo pobierane przy składaniu następnej urny. Jeśli w tym tygodniu pochowamy jedną, a za dwa tygodnie przyjdzie niestety moment, w którym trzeba będzie drugą urnę pochować, to znów te dziewięćset pięćdziesiąt złotych zostanie pobrane przez administrację cmentarza.
Mhm. A jaka jest powiedzmy taka moda pogrzebowa? Na przykład teraz jesteśmy tu wśród urn, więc w czym najchętniej chowamy naszych zmarłych? Czy są jakieś takie powiedzmy wybrane modele, w których powiedzmy najczęściej?
Znaczy, ostatnimi czasy na pewno urny, które są chętniej wybierane, są to urny tak zwane biodegradowalne, czyli eko. One oczywiście w perspektywie czasu po złożeniu do ziemi mają się rozłożyć wraz z prochami i część osób rzeczywiście ostatnimi miesiącami tą formę urny wybiera zdecydowanie częściej. Tak samo urny wykonane z drewna, czy też z metalu. Są odlewy, są ceramika, szkło hartowane, oczywiście kamień w różnym wydaniu, czy to mówimy o urnach odlewanych również.
Mhm.
No jest naprawdę przedział duży.
Rozumiem. Widzę też i przedział cenowy jest różny, tak? Na każdą kieszeń.
Tak. No urny zaczynają się od kwoty stu dwudziestu złotych i tną de facto powyżej tysiąca pięciuset.
Mhm. A tak najczęściej w jakich cenach wybierają?
Jest to kwota oscylująca w granicach siedmiuset złotych. To jest najczęściej.
A, czyli, czyli gdzieś tam po środku, tak?
Zgadza się.
A jeśli chodzi o trumny, to jaki model najczęściej klienci wybierają?
Jeśli chodzi o trumnę, to tutaj e, oczywiście e, najczęściej jest wybierana trumna sosnowa ze względu na cenę. E, Te ceny zaczynają się u nas w granicach od dziewięciuset pięćdziesięciu złotych pną, pną oczywiście ku górze. Także tutaj ten przedział cenowy jest dość wyraźny, jeśli chodzi o podział trumien na drewno, z którego są wykonane. Oczywiście do tego są również dodatki w kontekście wyłożenia tych trumien w środku. Natomiast średni to koszt trumny należy przyjąć w granicach dwóch tysięcy złotych. Oczywiście mówimy o sosnowej trumnie. Te dębowe zaczynają się od, od kwoty trzech tysięcy złotych i pną ku górze.
Mhm. A dużo jest, powiedzmy, takich y, klientów, którzy przychodzą i sobie życzą na przykład jakieś, nie wiem, szczególnie drogie modele?
No nie ukrywam, że mieliśmy w zeszłym miesiącu osobę, która, dla której nie stanowiło problem wydać kwotę dziesięć tysięcy złotych na trumnę, ale są też tacy klienci.